Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony TheMrbubus sto, a to jest kolejny audiolog. I dzisiaj, i dzisiaj kilka informacji. Dlaczego nie było filmików? Nie było filmików, ponieważ byłem na wyjeździe. Wyjazdy jeszcze, wyjazdy miałem od pierwszego, nie, od, od drugiego do dzisiaj, czyli dwunastego. Byłem tam dziesięć dni i ups, coś mi się stało, coś tam, no, kolory się zmieniły, dobra. Yy, byłem tam dziesięć dni i jadę na następny wyjazd piętnastego z, na obóz językowy. I filmików nie będzie od piętnastego do trzydziestego pierwszego. I ostatni wyjazd mam w sierpniu. Do Grecji jadę yy, trzydziestego, Boże, trzydziestego, yy, jedenastego, tam jest chyba dziesięć dni mam, ale nie mam pojęcia, ile tam mam dni spędzić. No i filmiki będą się pojawiać w wakacje rzadko, ale dzisiaj pojawi się audiolog i jutro pojawi się filmik albo z Minecraft Kontra Rocky, albo z serii Sky Pyramid chyba. Tak, Sky Pyramid. Albo ze Skype'a coś nakręcę z kimś. No i planuję nakręcić serię fabularną Minecraft na pograniczu świata. Będę tą serię kręcił z Dorikiem, z D J Matem i z kilkoma osobami. I spodziewajcie się jutro, albo nie wiem, trailera. Czy no, trailer chyba będzie. I właśnie przygotowujemy serwer na to. No. To tyle z mojej strony. No i będę, będę się z wami od dzisiaj inaczej witał. Um, tak jak to było na początku. Czyli witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony TheMrbubus sto. A dzisiaj ze mną jest na przykład. No i to tyle. Tak więc zakończę będzie tak samo. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, dawajcie łapki w górę. Ja jestem TheMrbubus sto, żegnam się z wami. Yo, pa, na razie.